Mili Państwo, całe to pompowanie balonika dobiega wreszcie końca i będziemy mogli przekonać się, która z ekip tak naprawdę jest w lepszej formie. Czas na wielkie piłkarskie widowisko. Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. W jakim zestawieniu zagrają Anglicy? Spójrzmy. W defensywie Kieran Trippier wystąpi z Luke'em Shawem na bokach. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. W dobrej sytuacji Kane. Gol! Ależ mamy mocny początek tego spotkania.
Mamy powtórkę. To było bardzo precyzyjne zagranie. Piłka wpadła do siatki dokładnie według planu. Nie było tu szans na interwencję.
Prowadzą zatem 1-0. Spoiler. Widmer. Ma piłkę głęboko na połowie rywala. I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Możemy spojrzeć ponownie. Obrona dwoiła się i troiła, ale jak ktoś taki uprze się strzelić gola, to to zrobi. I już, brawo.
Mamy remis. 1-1. Embolo. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Uwaga, czy strzeli? Tak! Ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni. Rywalom będzie trudno wyrównać.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. No i nic dziwnego, że się myli z takiej odległości, ciężko jest nie trafić.
Gramy dalej. Jeszcze sporo czasu, ale teraz Anglicy przegrywają. Jude Bellingham. Gallagher. Kane otrzymuje teraz piłkę. Bellingham! Ależ tutaj kapitalny blok. Freuler. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ngolo. Może być groźnie. No i bramka! No ładnie, przewaga rośnie, a ciśnienie osób na ławce wyraźnie spada.
Że też przy takim kryciu padła z tego bramka. Popatrzmy raz jeszcze. Obrona nie może sobie wiele zarzucić. Starała się jak mogła.
A więc mamy 3-1. Bukayo Saka. I piłka do Bellinghama. Anglia zbliża się do bramki rywali. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Anglia oddała piłkę rywalom. Goły. Raz, strzał w kierunku bramki. Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie 100%. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Foden przy piłce. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Bez problemu tu się urywa. Bellingham przy piłce. To już Kieran Trippier. Zagranie do Kierana Trippiera. Kapitalny blok. Było groźnie.
Głęboka ta centra z narożnika. Mało zaskakujący to był strzał. Mogło tu być groźniej.
Dobre ustawienie zrobiło swoje i umożliwiło tak pewną interwencję.
Jude Bellingham. John Stones. Akcja w wykonaniu Anglików. Uwaga, Kane! Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpiecznie.
Udanie teraz Stones. Dobra piłka na dojście. Sobie czekają na strzał. Gol Kane'a! Nie myli się! On nigdy się nie myli!
Ależ bramka na powtórce widzimy, jak potężne było to uderzenie. Włożenie tak dużo siły w ten strzał było ryzykowne, ale opłaciło się.
Celebracja Anglików po golu dobiegła końca. Znowu gramy. Ciekawe, czy uda im się wyrównać. Czasu sporo. Rebisze. Podchodzą pod pole karne. Jak to rozwiążą? I co teraz? I mamy gola, proszę Państwa! To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał!
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola, a najpierw na piękne dogranie górą. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
I po tej bramce jest 4-2. Kane. Przyjmuje Foden. I strzela! Dobrze teraz przeszkodził. Podaje do Fodena. Jeszcze raz blokuje strzał. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Saka otrzymuje podanie. Teraz Bellingham. Szuka. Może być groźnie. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania.
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Postanowił strzelać. Doskonale zablokowany teraz. Czy zdoła strzelić? Taka okazja! Przedarł się pod bramkę. I tak to zepsuł.
Będzie to sobie wyrzucał. Taka sposobność może się szybko nie powtórzyć. Tymczasem podpił to koncertowo.
Na 11 metr z rogu. Tak to powinno się robić w obronie. Manuel Akanji. Rodriguez. Embolo. No proszę, wytrzymuje tę fizyczną presję. Widmer. Ndoye. Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. Tak, to jest bramka!
A teraz przyjrzyjmy się powtórce tej świetnej akcji. Aż się prosiło, żeby ktoś wykończył to znakomite dośrodkowanie. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Iście hokejowy wynik. 5-2. Foden przy piłce. Harry Kane. Przyjmuje Foden. Z powrotem do Kane'a. Dobrze obroniony strzał.
Podaje do Fodena. Declan Rice przy piłce. Teraz Bellingham. Próbuje teraz szczęścia. Świetnie teraz w obronie. Teraz Declan Rice. Teraz Bellingham. Saka otrzymuje podanie. Teraz Saka. Kieran Trippier. Saka otrzymuje podanie. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga. Fantastycznie to zastopował. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Rozgląda się za możliwością dobrego zagrania. Jest, proszę Państwa! Trzecia bramka w jego wykonaniu. Jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Phil Foden. Luke Shaw. Gallagher. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Podaje do Fodena. Nie, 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 nic z tej akcji nie będzie. Spalony. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Doskonała piłka za obroną. Ale był czujny, brawo.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Jude Bellingham. Dochodzi do podania. Groźnie. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Mamy na powtórce jak na dłoni wspaniałe podanie, aż się prosiło, by go wykorzystać. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Jaki jest wynik? Sami państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. Phil Foden. To jest piłka do Bukayo Saki. Tak się powinno stopować ataki rywala. Ruben Vargas. Rodriguez. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Phil Foden. Bellingham przy piłce. Piłka trafia w poprzeczkę. Zabrakło może centymetra. Bezpardonowy atak, po którym zdobywa piłkę. I bramkarz! Było groźnie!
Strzał był z tak bliska, że tutaj zdecydował czysty refleks. Doskonała reakcja.
Piłkę z rogu wykopuje Phil Foden. Dobrze, pewna interwencja. Przerywa tę akcję. Ruben Vargas. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Za takie zachowanie musiała być żółta kartka.
Sędzia nie ma wątpliwości, że to jedyne rozwiązanie.
Coś niesamowitego! Jeszcze jedna bramka! No ewidentnie rozwiązał się worek z golami. Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout!
A więc mamy okazję przyjrzeć się lepiej teraz temu trafieniu. No naprawdę ładnie to wyszło. Bardzo dobre uderzenie głową. No i ta centra.
I koniec tego ćwierćfinału. Sędzia gwiżdże i zaczyna się celebracja. Udało im się awansować do półfinału Euro 24.
Awans po niezwykle udanym spotkaniu. Bez dwóch zdań. Zespół okazał się dzisiaj lepszy i zasłużył na to zwycięstwo. Jeśli ktoś ma wątpliwości, wystarczy rzut oka na tablicę wyników.